siedemnastego grudnia mieszkańcy dostali długo wyczekiwany prezent. Będą mogli z niego skorzystać po świętach dwudziestego ósmego grudnia. Wstęgę w termach Jakuba przecinali poseł Roman Kaczor, wojewoda dolnośląski Aleksander Skorupa i burmistrz Franciszek Październik. Nazwę dla krytej pływalni wymyślił Sebastian Smoleń, który w nagrodę otrzymał karnet na basen. Burmistrz podkreślił, że nie brakowało problemów podczas budowy obiektu, ale warto było walczyć z przeciwnościami, bo teraz spełniło się marzenie mieszkańców. Za pomoc w uzyskaniu trzech milionów dotacji z Ministerstwa Sportu Październik dziękował posłowi Romanowi Kaczorowi. Całość kosztowała dwadzieścia sześć milionów sześćset tysięcy złotych. Dzień otwarcia przejdzie do historii również z innego powodu. Burmistrz, tak jak obiecywał, wskoczył do wody w garniturze. Zaproszeni goście z trybuny podziwiali występy zawodniczek Ludowego Uczniowskiego Klubu Sportowego Aquarius z Bielawy.